Nowy dzień nadszedł dzięki dobroci Boga, przynosząc nam okazję, by zbliżyć się do Niego i wzmocnić naszą wiarę. Dziś rano zwracamy się do naszego Ojca w niebie, czerpiąc inspirację z Psalmu sto czterdziestego trzeciego, który jest mocnym wołaniem o pomoc i Boże prowadzenie. Niech ta modlitwa będzie pokrzepieniem dla Twojego ducha i światłem w chwilach zwątpienia. Zatrzymaj się na moment, weź głęboki oddech i dołącz do mnie w tej chwili modlitwy. Bóg jest obecny, gotowy, by słuchać i odpowiadać z miłością. Panie, proszę odpowiedz mi szybko, bo czuję się bez sił. Nie odwracaj ode mnie swojego oblicza, nie chcę być jak ci, którzy stracili nadzieję. Spraw, bym co rano słyszał o Twojej miłości, bo Tobie zaufałem. Wskaż mi drogę, którą mam pójść, bo do Ciebie wznoszę moją duszę. Chroń mnie przed tymi, którzy chcą mi zaszkodzić. Ty jesteś moim schronieniem. Naucz mnie pełnić Twoją wolę, bo Ty jesteś moim Bogiem. Niech Twój dobry duch prowadzi mnie właściwą ścieżką. Ojcze w niebie, dziś przychodzę do Ciebie oddany, szukając Twojej obecności i pragnąc Twojego prowadzenia. Zanim świat w pełni się obudzi, zanim troski wypełnią moją głowę, chcę się zatrzymać i uznać Ciebie za mojego Pana, schronienie i Zbawiciela. Ty panujesz nad wszechświatem, a mimo to troszczysz się o najdrobniejsze sprawy mojego życia. Otwierając oczy tego dnia, pamiętam, że to dar Twojej miłości. To nie przypadek, że mogę oddychać, wstać i iść dalej. Każde uderzenie mojego serca pokazuje Twoją wierność. Jesteś Bogiem, który nigdy nie odpoczywa. Zawsze czuwasz nad nami dzień i noc. Gdy świat się zmienia, Ty pozostajesz taki sam, zawsze pełen miłości i współczucia. Dziś przychodzę z pokorą, wiedząc, że bez Ciebie nic nie znaczę. Nie chcę zaczynać tego dnia, nie oddając Ci siebie całkowicie. Potrzebuję Twojego prowadzenia, spokoju i opieki. Tak jak psalmista wołał w psalmie sto czterdziestym trzecim, tak i ja proszę, bym mógł usłyszeć o Twojej łasce już od rana. Potrzebuję, by Twój głos kierował moimi myślami i czynami dzisiaj. Panie, pośród tylu rozproszeń i hałasu, pomóż mi zwracać oczy ku Tobie. Niech mój duch będzie zgodny z Twoim zamysłem, a moje kroki idą za Twoją prawdą. Nie chcę polegać na własnym rozumie ani ufać tylko swoim siłom. Oddaję Ci każdą decyzję, każde słowo i każdy czyn tego dnia. Drogi Boże, oto jestem. Otwieram serce i pozwalam, by Twój Duch Święty mnie kształtował. Znasz moje myśli, zanim je wypowiem. Znasz moje troski, zanim je nazwę. Wiesz, co mnie osłabia. Znasz moje pragnienia i zmagania. W Twojej obecności znajduję odpoczynek. W Twojej miłości odnajduję nadzieję.
Dlatego dziś rano oddaję Ci wszystko, moje wątpliwości, lęki, plany, marzenia, ciężary i niepokoje. Przejmij kontrolę nad moim życiem i nad wszystkim, co mam. Niech moje istnienie odbija Twoją chwałę, a na każdym kroku czuję Twoją prowadzącą dłoń. Dziękuję Ci, Panie, bo wiem, że jesteś przy mnie. Wiem, że ta modlitwa nie idzie na marne, bo Twoje słowo mówi, że jeśli Cię szukamy, odpowiadasz. Dziś uniżam się przed Tobą i uznaję, że tylko z Tobą jest prawdziwy pokój i kierunek życia. Ojcze, przemawiaj do mnie dziś. Chcę Cię słyszeć w codzienności, w pracy, w każdej rozmowie i myśli. Pomóż mi rozpoznawać Twoje znaki i iść drogą, którą dla mnie wyznaczyłeś, bo jesteś moją ochroną, przewodnikiem i zbawieniem. Tobie ufam i na Tobie polegam. Wszechmocny Boże, dziś uznaję Twoją wielkość. Zanim o cokolwiek Cię poproszę, chcę podziękować za to, kim jesteś. Wieczny Bóg, Stwórca nieba i ziemi, który rządzi sprawiedliwie i z dobrocią, ale też z czułością. Nie ma nikogo jak Ty. Gdy patrzę na niebo i słońce, które daje nam światło, wiem, że to Ty wszystko podtrzymujesz. Gdy czuję wiatr na twarzy, wiem, że to Twój oddech daje mi życie. Ty stworzyłeś gwiazdy i morze, rządzisz pogodą i deszczem. Ale najbardziej niezwykłe jest to, że choć jesteś tak wielki, zbliżasz się do mnie z miłością. Znasz mnie po imieniu, wiesz o każdym szczególe mojego życia i troszczysz się jak dobry ojciec. Dziś, Panie, nie chcę myśleć tylko o swoich problemach, lecz pragnę pamiętać o Twojej wierności. Od kiedy pamiętam, byłeś przy mnie. Otwierałeś drzwi, gdy wydawało się to niemożliwe. Podnosiłeś mnie, gdy nie miałem już siły. Podtrzymywałeś mnie, gdy czułem, że upadam. Jesteś dobrym Bogiem, który nigdy nie zawodzi. Choć wszystko się zmienia i przyszłość jest niepewna, Twoja miłość nigdy się nie kończy. Ojcze, dziękuję, że Twoja dobroć towarzyszy mi każdego dnia. Jeśli oddycham, to z Twojej łaski. Jeśli mam zdrowie, to dlatego, że Ty mnie chronisz. Jeśli nie brakuje mi jedzenia, to dlatego, że Ty je dajesz. Nic nie jest tylko moją zasługą. Wszystko jest Twoim miłosierdziem. Dziś chcę powtarzać słowa Twojego słowa. Pan jest dobry. Jego miłość nigdy się nie kończy, a Jego wierność trwa na zawsze. Niezależnie od tego, co mnie dziś spotka, wiem, że jesteś ze mną. Nie będę szedł sam, bo obiecałeś nigdy mnie nie opuścić. Nawet jeśli czasem Cię nie czuję, nawet jeśli uczucia mnie mylą, wiem, że jesteś obecny.
Panie, otwórz moje duchowe oczy, bym mógł Cię dostrzec w każdej chwili. Niech widzę Twoją miłość w najprostszych rzeczach, w świetle dnia, w wietrze, który mnie muska, w spokoju podczas modlitwy. Nie chcę zapomnieć o Twojej obecności, miłosierdziu i dobroci. Dziś, Panie, klękam przed Tobą z wdzięcznością. Dziękuję, że kochasz mnie doskonale, miłością, która nie zależy od tego, czy się uda, czy popełnię błąd. Czasem wątpię, Panie, i niepokój wypełnia moje serce, ale gdy patrzę wstecz i widzę Twoją wierność, moja wiara się odnawia. Byłeś moją tarczą, schronieniem i pokojem. Dziś mówię z wiarą, nie będę się bać, bo wiem, że jesteś przy mnie. Nie będę wątpić, bo wiem, że Twoja wierność trwa wiecznie. Nie poddam się, bo Twoja miłość mnie podnosi. Dziękuję, Panie, bo ten dzień przeżyję z Tobą u boku. Drogi Boże, dziś rano chcę wznieść ręce i dziękować Ci za nowy dzień, który mi dajesz. To nowa szansa, czysta karta, którą stawiasz przede mną, bym mógł chodzić w Twojej woli. Nie chcę zaczynać z narzekaniem czy troskami, ale z wdzięcznością i wiarą. Choć nie wiem, co przyniesie ten dzień, wiem, że Ty jesteś już w każdej chwili, każdej decyzji i każdym kroku, który zrobię. Przypominasz mi w swoim słowie, to jest dzień, który Pan uczynił, radujmy się i weselmy w nim. Psalm osiemnasty, werset dwudziesty czwarty. Ojcze, pomóż mi przeżyć ten dzień z radością, przekonany, że każda chwila jest darem. Czasem budzę się z głową pełną niepokoju czy stresu przez obowiązki i problemy, ale dziś wybieram zaufanie do Ciebie. Panie, dziękuję za życie. Dziękuję, że moje oczy zobaczyły świt. Dziękuję, że mam siłę, by wstać, że mogę oddychać, mówić, słyszeć i czuć. Każdy szczegół to błogosławieństwo od Ciebie. Nie pozwól mi zapomnieć o drobiazgach, które są tak ważne. Jedzeniu, dachu nad głową, rodzinie i bliskich, miłości i pokoju, który znajduję z Tobą. Dziś chcę zacząć ten dzień z wdzięcznym sercem. Zamiast myśleć o tym, czego mi brak, chcę dostrzegać wszystko, co mi dałeś. Gdy przypominam sobie Twoje dary, ogarnia mnie radość, a moja wiara rośnie. Panie, naucz mnie patrzeć na ten dzień Twoimi oczami, bym nie marnował czasu na zamartwianie się, ale przeżył go z sensem, bym był światłem dla innych i pokazał Twoją miłość w tym, co robię. Ojcze, każdy dzień to szansa, by się uczyć, rosnąć i zbliżać do Ciebie. Pomóż mi ją wykorzystać i przynosić owoce dla Twojej chwały. Nie chcę, by ten dzień przeminął na próżno. Chcę, by moje życie służyło Twojemu królestwu.
Tak, jak słońce oświetla ziemię o poranku, niech Twoje światło rozświetli moje wnętrze i prowadzi mnie we wszystkim. Panie, oddaję ten dzień w Twoje ręce. Kieruj moimi myślami, słowami i czynami. Prowadź mnie, bym szedł Twoją wolą, nie zbaczał z drogi, lecz podążał ścieżką, którą dla mnie przygotowałeś. Dziękuję, Boże, bo ten dzień to kolejna okazja, by zaufać, zobaczyć Twoją rękę i doświadczyć Twojej miłości w każdym szczególe. Panie, dziś rano przychodzę do Ciebie pełen nadziei, bo w Twoim słowie widzę przykłady wiary, które mnie inspirują i dodają sił. Od samego początku pokazywałeś swoją wierność tym, którzy Ci ufali, prowadząc ich, chroniąc i pomagając wypełnić ich powołanie. Dziś, gdy myślę o wielkich ludziach Biblii, widzę, że też przechodzili próby, trudności i chwile zwątpienia, ale nigdy nie byli sami. Ty zawsze z nimi byłeś. Otwierałeś drogi tam, gdzie ich nie było i dawałeś siły, gdy opadali z sił. Czytając Psalm sto czterdziesty trzeci, widzę, jak człowiek zrozumiał, że tylko Ty jesteś pomocą i przewodnikiem. Dawid nie miał łatwego życia. Walczył z olbrzymami, wrogami, był prześladowany i doświadczał wielkiego smutku. Ale we wszystkim ufał Tobie. Gdy czuł się samotny i ścigany, szukał schronienia w Twojej obecności. Gdy popełniał błędy, biegł do Ciebie po przebaczenie. Panie, naucz mnie ufać jak Dawid, zawsze Cię szukać, polegać na Twojej dobroci i czekać na Twoją sprawiedliwość. Niech moje serce pragnie Twojej obecności bardziej niż czegokolwiek. Panie, myślę też o Mojżeszu, którego powołałeś do przewodzenia Twojemu ludowi ku wolności. Nie był najsilniejszy ani najlepszym mówcą, ale to jego wybrałeś i dałeś mu wszystko, czego potrzebował. Gdy czuł się niezdolny, pokazałeś mu, że Twoja moc objawia się w słabości. Gdy morze wydawało się nie do przejścia, rozdzieliłeś je swoją mocą. Gdy pustynia była bez końca, dawałeś wodę, mannę i cień. Panie, gdy czuję się mały lub przytłoczony, przypomnij mi, że jesteś Bogiem Mojżesza, Bogiem cudów, który otwiera drogi i nigdy nie opuszcza swoich dzieci. Życie Daniela pokazuje wierność człowieka, który postanowił trwać przy swojej wierze, niezależnie od konsekwencji. Wrzucili go do lwiej jamy za modlitwę i ufność Tobie, ale nawet w najtrudniejszej sytuacji nie stracił wiary. Gdy moja wiara będzie wystawiona na próbę, pomóż mi być jak Daniel. Nie wstydzić się podążać za Tobą, nie bać się przeciwności, lecz pozostać wiernym, wiedząc, że jesteś moją obroną i ochroną.
Historia Józefa pokazuje, że nawet gdy życie wydaje się niesprawiedliwe, Ty wciąż masz kontrolę. Własni bracia go sprzedali, zdradzili, został oskarżony i wtrącony do więzienia, ale nie przestał ufać Tobie. Po całym tym bólu wywyższyłeś go i uczyniłeś zarządcą, wypełniając Twój plan wobec niego. Panie, gdy spotkam się z niesprawiedliwością, gdy rzeczy nie pójdą po mojej myśli, przypomnij mi historię Józefa, żebym nie wątpił w Twój plan i ufał, że każda próba zbliża mnie do celu z Tobą. Piotr uczy, że wiara to całkowite zaufanie Tobie. Gdy patrzył na Jezusa, mógł chodzić po wodzie, ale kiedy ogarnął go strach, zaczął tonąć. Tak jak Jezus podtrzymał Piotra, wiem, że i mnie podtrzymasz, gdy moja wiara osłabnie. Panie, pomóż mi trzymać wzrok na Tobie. Nie pozwól, by problemy mnie rozpraszały, ale bym ufał Twojej miłości i mocy. W historii Anny widzę przykład kobiety, która modliła się szczerze i ufała Twojemu czasowi. Chociaż wydawało się to niemożliwe, nigdy nie przestała Cię szukać ani ufać Twojej woli. Panie, gdy moje modlitwy wydają się bez odpowiedzi, naucz mnie czekać jak Anna, ufać, że Twoja odpowiedź przyjdzie we właściwym czasie. Wszystkie te przykłady przypominają mi, że Ty jesteś zawsze ten sam. Jeśli byłeś wierny im, będziesz też wierny mi. Jeśli ich prowadziłeś, poprowadzisz i mnie. Jeśli ich wzmacniałeś, i mi dasz siłę. Dziś decyduję się ufać Tobie, wierzyć w Twoją moc, wierność i obietnice. Nie będę żył tym, co widzę, ale wiarą, bo moja pomoc nie pochodzi z tego świata, lecz od Ciebie, mojego Boga i Zbawiciela. Dziękuję, Panie, bo z Tobą znajduję inspirację, kierunek i bezpieczeństwo. Dziś mówię, że moje życie jest w Twoich rękach i że tak jak byłeś Bogiem Dawida, Mojżesza, Daniela, Józefa, Piotra i Anny, tak jesteś też moim Bogiem. Dobry Panie, w tym nowym dniu zbliżam się do Ciebie z pokorą, wiedząc, że bez Ciebie nic nie znaczę i nic nie mogę. Jesteś moją skałą, schronieniem w niepokoju, światłem w ciemności. W Tobie znajduję bezpieczeństwo, przewodnictwo i pokój. Dziś proszę Cię, Ojcze, przejmij kontrolę nad moim życiem. Kieruj moimi myślami, słowami i działaniami. Niech każda decyzja będzie zgodna z Twoją wolą, bym nie zbaczał z drogi, ale szedł ścieżką, którą wybrałeś dla mnie. Panie, w świecie pełnym wątpliwości potrzebuję Twojego prowadzenia. Czasem nie wiem, co robić. Czuję się zagubiony i boję się podjąć złą decyzję, ale dziś decyduję się zaufać Tobie. Ty znasz przyszłość, widzisz to, czego ja nie potrafię, dlatego oddaję się Twojemu prowadzeniu. Twoje słowo mówi, zaufaj Panu z całego serca i nie polegaj na swoim rozumie. We wszystkich swoich drogach uznawaj Go, a On prostować będzie Twoje ścieżki. Przysłów trzy, wersety pięć i sześć.
Panie, pomóż mi całkowicie polegać na Tobie, nie ufać tylko swojemu rozumowi, nie dać się ponieść emocjom, ale szukać Twojej rady we wszystkim. Naucz mnie czekać na Twój czas, nie spieszyć się ani nie podejmować decyzji pochopnie. Ojcze, proszę o ochronę dla mnie i mojej rodziny. Chroń nas od zła, każdego niebezpieczeństwa, każdej pułapki. Bądź naszą tarczą przed chorobą, smutkiem, przemocą i strachem. Twoje słowo daje mi pewność. Pan jest moim światłem i zbawieniem. Kogóż mam się lękać? Pan jest obrońcą mego życia, przed kim mam czuć trwogę? Psalm dwudziesty siódmy, werset pierwszy. Niech ta prawda żyje w moim sercu. Bym nie bał się, ale miał pewność, że chronisz mnie pod swymi skrzydłami i dbasz o mnie jak o swój skarb. Proszę też, Ojcze, o przemianę mojego wnętrza. Nie chcę pozostać taki sam. Nie chcę powtarzać tych samych błędów. Pragnę wzrastać i upodabniać się do Jezusa. Twoje słowo mówi, nie upodabniajcie się do tego świata, ale przemieniajcie się przez odnowienie umysłu, by rozpoznać wolę Boga, co jest dobre, miłe i doskonałe. List do Rzymian, rozdział dwunasty, werset drugi. Panie, zmień moje myślenie, uczucia i działania. Usuń z mojego życia to, co Ci się nie podoba, co oddala mnie od Ciebie. Jeśli jest we mnie pycha, zamień ją na pokorę. Uczyń mnie człowiekiem pełnym miłości i cierpliwości. Niech moje życie świeci Twoim światłem. Moje słowa niosą nadzieję, a czyny świadczą o Twojej łasce. Ojcze, dziś oddaję Ci się całkowicie. Weź mój umysł, uczucia i pragnienia. Kształtuj mój charakter, prowadź mnie swoją drogą i działaj we mnie. Dziękuję, bo wiem, że mnie słyszysz, zmieniasz i chronisz. Dziś żyję spokojnie, wiedząc, że jestem w Twoich rękach. Ukochany Panie, teraz chcę przestać myśleć tylko o sobie i modlić się za tych, którzy są obok mnie. Jesteś Bogiem, który kocha i troszczy się o wszystkich, dlatego dziś proszę za moich bliskich, moją społeczność i moją ojczyznę. Ojcze, najpierw powierzam Ci moją rodzinę i najbliższych. Ty znasz ich lepiej niż ja, wiesz, z czym się zmagają, czego pragną, czym się martwią i co ich przytłacza. Proszę, pobłogosław ich, ochroń i wspieraj dziś. Twoje słowo mówi, uwierz w Pana Jezusa, a będziesz zbawiony ty i twój dom.
Dzieje Apostolskie, rozdział szesnasty, werset trzydziesty pierwszy. Niech mój dom będzie miejscem pokoju, gdzie widoczna jest Twoja miłość. Chroń każdego z mojej rodziny. Daj im zdrowie, mądrość i siłę na to, co przed nimi. Proszę też za tymi, którzy przechodzą trudny czas. Wokół mnie są osoby, które cierpią, są chore, samotne lub nie mają nadziei. Zmiłuj się nad nimi, Panie. Twoje słowo mówi: Pan jest blisko złamanych na duchu i ratuje złamanych na sercu. Psalm trzydziesty czwarty, werset osiemnasty. Przytul tych, którzy są smutni, podnieś tych, którzy upadli, uzdrów chorych, daj potrzebującym to, czego im brakuje. Pozwól mi być narzędziem błogosławieństwa dla innych, bym mógł pomagać, dodawać otuchy i nieść nadzieję. Ojcze, powierzam Ci moją społeczność. Żyjemy w trudnych czasach, gdzie jest niesprawiedliwość, przemoc i potrzeby, ale wiem, że jesteś Bogiem, który słyszy i potrafi przynieść pokój i odnowę. Proszę za dziećmi, które nie zaznały miłości, za młodzieżą w niebezpieczeństwie, za rodzinami w kryzysie. Niech Twoje światło rozświetli ciemność, Twoja miłość przemieni serca, a Twoja sprawiedliwość zapanuje. Twoje słowo mówi: jeśli mój lud, który nosi moje imię, ukorzy się i będzie się modlił, szukał mojego oblicza i odwróci się od swoich złych dróg, wtedy wysłucham, przebaczę ich grzechy i uzdrowię ich ziemię. Druga Księga Kronik, rozdział siedem, werset czternasty. Panie, przyłączam się do tego wołania. Ulecz naszą ziemię, przynieś skruchę, zmianę i odnowę. Niech nasza ojczyzna znów spojrzy na Ciebie, niech serca szukają Twojej prawdy. Pobłogosław tych, którzy nami rządzą. Daj im mądrość do podejmowania dobrych decyzji, by szukali dobra wspólnego i działali uczciwie. Uwolnij nas od korupcji, egoizmu i wszystkiego, co oddala przywódców od ich powołania. Ojcze, w świecie pełnym konfliktów i podziałów, naucz nas nieść pokój, kochać bliźnich i pokazywać Twój charakter. Panie, niech ta modlitwa nie będzie tylko słowami, ale niech moje życie codziennie pokazuje Twoją miłość. Tam, gdzie jest potrzeba, niech umiem dać. Tam, gdzie jest smutek, niech pocieszę. Tam, gdzie brak światła, niech niosę nadzieję. Dziękuję, że mnie słyszysz. Dziękuję, że jesteś sprawiedliwym Bogiem, który działa nawet gdy tego nie widać, który może przemieniać serca i całe narody. Dobry Panie, teraz przychodzę do Ciebie z sercem gotowym na wzrost, na to, byś mnie kształtował i prowadził według swojego planu. Nie chcę pozostać w miejscu duchowo. Nie chcę ograniczyć się do tego, co już wiem o Tobie. Pragnę iść do przodu, wzrastać i mieć charakter, który oddaje Tobie chwałę.
Stworzyłeś mnie z celem i wiem, że każdy dzień to szansa, by się do niego zbliżyć. Ucz mnie żyć z zamiarem, szukać Ciebie z całego serca i oddawać Ci każdą część mojego życia. Twoje słowo mówi, bo znam plany, jakie mam wobec was, plany pokoju, a nie niedoli, by dać wam przyszłość i nadzieję. Księga Jeremiasza, rozdział dwudziesty dziewiąty, werset jedenasty. Dziękuję, Panie, że Twoje plany są dobre, że z Tobą znajduję sens i kierunek. Czasem nie rozumiem procesu, czasem droga jest trudna, ale ufam, że każdy etap jest w Twoich rękach. Ojcze, proszę, ukształtuj we mnie silny i dojrzały charakter. Chcę być osobą pełną wiary, cierpliwości, miłości i pokory. Pomóż mi coraz bardziej przypominać Jezusa we wszystkim, co robię. Twoje słowo wzywa nas do zmiany. Bądźcie naśladowcami Boga jako umiłowane dzieci i postępujcie w miłości, jak Chrystus nas umiłował i wydał za nas samego siebie. List do Efezjan, rozdział piąty, wersety jeden i dwa. Panie, naucz mnie żyć miłością, dobrze traktować wszystkich, by moje słowa budowały, a czyny pokazywały Twoją dobroć, by moje życie było dowodem Twojej mocy przemiany. Ojcze, proszę też, byś pomógł mi wzrastać duchowo, bym nie zatrzymał się na powierzchowności, ale pogłębiał relacje z Tobą, modlił się nieustannie, czytał Biblię i umacniał moją wiarę każdego dnia. Twoje słowo mówi, wzrastajcie w łasce i poznaniu Pana naszego i Zbawiciela Jezusa Chrystusa. Drugi list Piotra, rozdział trzy, werset osiemnasty. Chcę wzrastać w łasce, mądrości i zrozumieniu. Pragnę poznawać Cię coraz bardziej, uczyć się od Ciebie i wprowadzać Twoje nauki w życie. Proszę też o serce posłuszne. Czasem trudno jest oddać się Twojej woli, ale wiem, że Twoje drogi są lepsze. Twoje słowo mówi, nie moja wola, lecz Twoja niech się stanie. Ewangelia według Łukasza, rozdział dwudziesty drugi, werset czterdziesty drugi. Panie, pomóż mi ufać Twojemu planowi, oddać moje pragnienia i iść w posłuszeństwie, nawet jeśli nie rozumiem, co robisz. Daj mi serce wrażliwe, bym słyszał Twój głos i szedł bez wahania. Ojcze, pomóż mi być wytrwałym. Gdy pojawią się trudności, niech się nie poddaję i nie tracę wiary. Twoje słowo mówi, bracia, uważajcie za radość, gdy spotykają was różne próby, bo doświadczenie waszej wiary rodzi wytrwałość. List Jakuba, rozdział jeden, wersety dwa i trzy. Panie, pomóż mi widzieć w każdym wyzwaniu okazję do wzrostu, by moja wiara się umacniała, ufność w Tobie rosła, a charakter dojrzewał.
Ojcze, proszę na koniec. Daj mi ducha służby, bym nie żył tylko dla siebie, ale by moje życie było błogosławieństwem dla innych, bym umiał pomagać z pokorą i radością. Twoje słowo mówi, każdy niech służy innym tym darem, jaki otrzymał, jako dobrzy szafarze różnorodnej łaski Bożej. Pierwszy list Piotra, rozdział cztery, werset dziesiąty. Panie, używaj mojego życia dla swojej chwały. Niech moje talenty i umiejętności służą błogosławieństwu i rozszerzaniu Twojego królestwa. Dziękuję, bo wiem, że mnie zmieniasz i z każdym dniem przybliżasz do tego, kim pragniesz, bym był. Oddaję się Twojemu dziełu we mnie i wierzę, że dokończysz to, co zacząłeś. Ojcze w niebie, kończy się ta modlitwa, ale nie kończy się Twoja miłość, miłosierdzie i wierność. Dziękuję, że wysłuchałeś każdą moją prośbę, każde słowo i każdą pochwałę, która wyszła z mojego serca. Dziś przypomniałem sobie, że jesteś moją pomocą i przewodnikiem, że moje życie jest bezpieczne w Twoich rękach i że zawsze mogę Tobie ufać. Twoje słowo mówi, Pan ochroni Cię od wszelkiego zła, będzie strzegł Twojego życia, Pan będzie strzegł Twojego wyjścia i wejścia teraz i na wieki. Psalm sto dwudziesty pierwszy, wersety siedem i osiem. Dziękuję, Panie, bo ta obietnica jest też dla mnie. Nie będę żył w strachu, ale w zaufaniu. Nie dam się ponieść niepokojowi, ale będę żył w pokoju, bo Ty jesteś moim schronieniem i siłą. Dziś ogłaszam w imię Jezusa. Duch Święty mnie prowadzi. Jestem chroniony pod skrzydłami Najwyższego. Moje życie jest w rękach Boga i nie mam się czego bać. Proszę, by Twoje błogosławieństwo szło ze mną w tym dniu, by tam, gdzie pójdę, był pokój. Tam, gdzie będę pracować, była pomyślność, by moje słowa dawały otuchę. Twoje słowo mówi, niech Cię Pan błogosławi i strzeże. Niech Pan rozjaśni swe oblicze nad Tobą i niech Ci okaże łaskawość. Niech Pan zwróci ku Tobie swoje oblicze i da Ci pokój. Księga Liczb, rozdział sześć, wersety dwadzieścia cztery do dwudziestu sześciu. Przyjmuję to błogosławieństwo dla siebie i mojej rodziny. Dziś idę pewny, że Ty idziesz przede mną, otwierasz drzwi, przygotowujesz drogi i prowadzisz moje kroki. Panie, oddaję Ci każdą chwilę tego dnia, moje myśli, decyzje i działania. Niech wszystko, co zrobię, będzie dla Twojej chwały i pokazuje Twoją miłość. Dziękuję, bo wiem, że nie idę sam, ale jesteś ze mną w każdym kroku.
Panie, dziękuję za ten czas z Tobą. Dziękuję, że wysłuchałeś mojej modlitwy i wiernie odpowiesz we właściwym czasie. Dziś wstaję z wiarą, ze spokojnym sercem i pewnością, że prowadzisz moje kroki i chronisz moje życie. Niech ten dzień będzie okazją, by pokazać Twoją miłość i żyć w posłuszeństwie Twojej woli. Ojcze, oddaję Ci moją drogę, rodzinę i marzenia, wiedząc, że w Tobie mam pomoc i prowadzenie. W potężnym imieniu Jezusa. Amen. Jeśli ta modlitwa była dla Ciebie pomocą, zachęcam Cię, byś zostawił polubienie, udostępnił ją komuś, kto tego potrzebuje i napisał swoje amen w komentarzu razem z prośbą o modlitwę. Chcemy się za Ciebie modlić. Niech pokój Boży napełni Twoje serce, a Jego prowadzenie towarzyszy Ci w każdym kroku. Pamiętaj, że nie jesteś sam. Pan jest Twoim schronieniem i siłą. Dziękuję, że byłeś ze mną w tej modlitwie. Niech Bóg Cię obficie błogosławi i zawsze będzie z Tobą. Jeśli ta modlitwa Ci pomogła, zachęcam, byś dalej szukał Bożej obecności. Kliknij w następny film i trwaj w łączności z Nim. Bóg ma jeszcze więcej słów otuchy i wskazówek dla Ciebie. Niech Jego pokój zawsze Ci towarzyszy.